Witam Was, z tej strony Arch, to jest pierwszy film serii Quake Live. Jest to nowsza wersja Quake'a, e, zrobiona w dwa tysiące trzynastym roku e, przez ZeniMax Media Company. Nie wiem, jak to było ze starym Quake'iem, bo nie grałem. No, znaczy grałem, ale tam e, kiedyś. Mm. Jak jeszcze miałem komputer stacjonarny, teraz mam laptop. No, no to zaczynamy e, grę. E, tak, no, no i tutaj, tutaj przechodzimy na e, do serwerów, bo to jest gra multiplayer, tak jak było w starym Quake'u. E, no i tutaj wybieramy serwer, są nawet polskie serwery, jest Kijów, tak. E, no i wchodzimy na przykład do, na serwer, e, żeby było dużo osób. Dobra, na ten na, e, na ten serwer, dobra. Trochę się zacinam, więc trochę się jakby zamulam, ale dobra. Trochę to po, no nie, no potrwa to pa, parę minut, ale dobra, join match. Dobra, jestem w, w czerwonych.
Red wins.
Czekajcie. Game settings. Dobra. No to no to gramy. Trochę ściszyłem, dlatego że strasznie głośno jest. Myślałem, że będzie trochę ciszej. Trochę tam pograłem, ale tam bardzo mało. Tak.
Vote now.
Dobra. Dobra. Dobra, ma, mam... Kurczę. My, myślałem, że mam jednego fraga. Kurczę.
Vote failed.
Kurczę, tam było dwóch. Aha. F trzy.
Prepare your team.
Dwa, jeden, zero. Dobra.
Round begins in three, two, one, fight.
Ty, one. Dobra, tutaj mamy... No to jest powiedzmy team, team deathmatch, więc y, gramy tutaj na parę osób y, i mamy powiedzmy, dobra. W ogóle nawet grafika jak wygląda w starym Quake'u, y, bo to powiedzmy jest ze starego Quake'a, y, czyli nowa to nie jest gra grafika na pewno, no ale fajna nawet. Dobra. Teraz muszę... Dobra. Kurczę. Ile mam?
Red scores. Three, two, one, fight.
Dobra. E, aha. Dobra. Myślę, że ten filmik wstawię. Nie będzie jakoś ciulowy, ale, ale to jest mój pierwszy filmik, więc może być trochę ciulowy. E, znaczy nie pierwszy, ale pierwszy taki e, poważniejszy. Powiedzmy. Dobra. No to idziemy. Kurczę. O, skok. Skacz. Skokaj. Tak. Dobra. Dobra, to idziemy tam. Dobra. Kurczę. Zabij mnie.
Last standing.
Dobra, na razie nie jestem jakoś tam epicki, ale jestem trochę lepszy niż druga osoba z ich teamu. Mm. Mam wszystko dwa. Fragi dwa na dwa na dwa na trzydzieści parę. Więc nie jest tak jak na początek to źle, ale lepiej, żebym się poprawił w walce.
Dobra. Tak. Jak ktoś powie, że gimby nie znają Quake'a, no to się mylą, bo te osoby, bo no ja jestem gimbem, powiedzmy.
Red scores. Three, two, one, fight.
Znaczy, nie, gimbem nie jestem, jestem gimnazjalistą, ale znam Quake'a, bo e, no wi-, wi-, wiadomo, kiedyś nie grało się za bardzo w gry. E, no ja za bardzo nie, nie grałem w jakieś gry takie oryginalne, tylko tam szukałem sobie przez y, internet jakichś takich gier darmowych albo... Kurde, no gin, no.
Red scores.
Myślałem, że go zastrzelę, ale to on się...
Three, two, one, fight.
Dobra. Czyli my jesteśmy... Ja jestem ogólnie w trochę lepszym teamie niż w niebieskim. Tak. Dobra, idziemy. I myślę, że go że wstawię ten filmik, bo ciągle mi się tną filmiki jak po wyrenderowaniu. Kurczę. Dobra. Ale mi zaskoczył. Ups, bombę rzucił. Albo nie. Dobra, idziemy. Im pomóc. Tak. Tak. Jestem mi...
Last standing.
Tak. To, aha, Hunt Arch to jest mój e, nick. Mm. Tak.
Last standing. Blue scores.
Dobra, jak na razie to...
Three, two, one, fight.
Dobra, idziemy tam. Znaczy ja idę. Dobra.
Two hits. Impressive.
Yeah.
Two frags in two seconds. Excellent.
Red scores.
Dobra. O, jestem na...
Three, two, one.
Dobra, na razie nie jest to tak źle. A sorry, że się za bardzo nie odzywam, ale... Jestem skupiony strasznie.
Red scores.
Dobra.
Three, two, one, fight.
Dobra. No to idziemy tutaj. Tutaj chyba jest ich najwięcej. Dobra, skończyć ta, ten mecz. Yy, to kończę, ale jeszcze sobie trochę pogram.
Red scores.
A i powiedzcie, co mam zmienić yy, w swoim nagrywaniu.
Three, two, one, fight.
Yy, czy mam coś polepszyć, czy yy, coś jest, co jest spoko, a co nie. Po, powiedzmy tak. Dobra. Aha, i jeśli ktoś gra w tą grę, to powiedzcie jakie... Po, to podpowiedzcie mi jakieś yy, rady, co, co mam robić, czego mam nie robić, gdzie mam iść i a gdzie nie mam iść.
Red scores.
Tak.
Three, two, one.
A mo-, możecie ze mną pograć, ja tam e, zrobię fanpage e, i będę wam mówił gdzie, kiedy, o której e, będę. Dobra. Dobra, haha. Zabiłem.
Red scores.
Dobra.
Three, two, one, fight.
Nie no. Tak. Ale ze mnie noob. Dwa razy się zabiłem.
Red scores. Three, two, one, fight.
Dobra. No nie. Nie. O. Dobra, te, teraz się skupię. Obiecuję.
Ale ze mnie noob.
Last standing.
Ale i tak wygrywamy.
Three, two, one, fight.
Dobra. Nie no, do, dobra, oni ma, mają dwa punkty, ale... Dobra. Dobra. Nawet fajna gra. E, polecam ją, jeśli chcecie sobie pograć z kolegami albo nawet samemu. Ale...
Last standing.
Dobra.
Blue scores.
Nie no, mogę w, w niego strzelać, naprawdę.
Three, two, one, fight.
Nie no. Czy naprawdę jestem taki głupi, czy co? Jestem ślepy jak łza. Dobra.
Red wins.
No to ja żegnam. Z tej strony był Arch, a to, a to był e, Quake e, Live. Na razie.